Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
Zawsze sobie mordy wycierali ojczyzną. Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak. Mam nadzieję, że żadnej wojny nie będzie. Dziś troszkę nietypowo, jak Państwo widzicie, jestem chory. Od piątku, od mniej więcej poranka piątku do teraz. Dziś już byłem u lekarza, mam tam jakiś antybiotyk i tak zupełnie też przypadkiem z tym niezwiązana sprawa. Dostałem powiadomienie, automat do mnie zadzwonił, że objęto mnie kwarantanną, dwutygodniową kwarantanną, także to jest dobra wiadomość dla pana Mateusza Morawieckiego, bo będę musiał tu teraz siedzieć i z nudów będę nagrywał programy ważne społecznie, panie Mateuszu, więc to chyba dobra jest wiadomość, prawda? Tak sobie tutaj będę siedział, nagrywał, montował. Troszkę dłużej mi to czasu zajmie, ale zawsze coś ważnego przemycę między tym bełkotem, który tam organizujecie wśród tych wszystkich partyjek. O tym jeszcze będzie dalej. Chciałem Państwa jeszcze z taką złotą myślą zapoznać. Ja już co prawda kiedyś podobne słowa wypowiadałem, gdy były czasy telewizji CW24, lokalnej telewizji we Włocławku, to często pachołki, aparatczycy tych partii PiS, PO i SLD, potem się okazywało, zresztą część pseudonimów znałem, to mi zarzucali, że dlaczego nie chwalę, że ja tylko krytykuję, bo pan tylko krytykuje, bo pan tylko krytykuje. I wtedy odpowiadałem, że no, chwalić to nie będziemy polityków, bo za to biorą pieniądze. I mniej więcej ta sama treść. Oklaskiwanie polityków za wybudowanie szkoły, szpitala czy czegokolwiek innego za publiczne pieniądze jest jak oklaskiwanie bankomatu za to, że daje ci twoje własne pieniądze. To pamiętajmy o tym, nie ma się czym zachwycać. Zrobiono nie tylko w Polsce, w wielu krajach zrobiono <laughs> z tego taki standard, że jak polityk, który ma w obowiązku, tak, jest ustawa na przykład o samorządzie, tak, tam samorządowcy mają pewne obowiązki, mają odnawiać drogi, remontować, budować, Jak coś takiego zrobią, to oni zwołują konferencje prasowe i dziękują jednym, tamci z kolei dziękują tym, którzy im dziękowali na początku i tak idzie taka papka medialna do społeczeństwa i wiecie, 1000 razy się to coś powtórzy i ludziom zapada w głowach, że to ich jest zasługa. A gdy dziennikarz wyłamie się w takiej lokalnej społeczności i zapyta, przepraszam, a dlaczego metr tej drogi był taki drogi, to zanim jeszcze ktoś z urzędu nie dopuści do odpowiedzi na to pytanie, to jeszcze koledzy z innych redakcji takim pogardliwym wzrokiem i tępymi uśmieszkami poczęstują. Tak, to się jest wtedy nienormalnym. No taką mamy sytuację, no to jest jak jest. No wszyscy jesteśmy w pewnej psychozie i zbieramy tego żniwo. Ale motto na dziś, oklaskiwanie polityków za to, że wybudowali szkołę, jest mniej więcej jak oklaskiwanie bankomatu, że nam wydał nasze pieniądze. To jest super, super sprawa i dziękujemy panu Waldemarowi Neskę za upublicznienie tego mema. I teraz chciałem Państwu, bo po to jest ten odcinek, głównie po to, chociaż nie do końca, bo jest jeszcze jedna ważna informacja, która, co prawda byłem ostatnio przytępiony i nie słuchałem, co tam media niosą, ale wydaje mi się, że nie była głośna, a przecież to gdyby była prawda, to mamy jakąś rewolucję w kraju. Ale to za moment. Najpierw ja jeszcze raz przepraszam za mój ubiór. Tu jest zimno, nie chcę się rozchorować, a wydaje mi się, że już wychodzę z tego przeziębienia. Zresztą podyktowane zupełnie czym innym, ale no już trudno, już niech będzie, że mam COVID, no niech będzie. Ciche imperium z Wall Street, pisze Deutsche Welle. I chciałem Państwu przeczytać cały ten artykuł, bo on jest genialny. Słuchajcie, to jest warto było czekać na te piękne czasy, żeby cuda te zobaczyć. Najpotężniejszy koncern, którego nikt nie zna, pisze Deutsche Welle. BlackRock jest największą na świecie korporacją zarządzającą inwestycjami. Ale ten unikający rozgłosu finansowy gigant nie pozwala sobie patrzeć na ręce, stwierdziła autorka pierwszej w Niemczech książki na temat właśnie koncernu korporacji BlackRock. Pierwsza w historii 80-milionowy naród z gigantyczną gospodarką, z rozległą diasporą po całym świecie, z dość, w porównaniu z nami, dużymi majątkami na głowę. Nikt nigdy nie ważył się poruszyć tematu korporacji amerykańskich, ale czytajmy dalej, bo naprawdę pasjonujące, że Niemcy nie mieli zielonego pojęcia, kto jest ich właścicielem. Jesteście zdziwieni? Mówiłem to wielokrotnie.
A Gadowski wtedy krzyczał Der Onet, Der Spiegel i tak dalej. Nie, nie, panie Gadowski, pan jest zbyt inteligentny, żeby nie wiedzieć, że to wcale nie niemieckie media nas obsobaczają, nie niemieccy politycy nas obsobaczają, tylko ci, którzy chodzą na pasku Wall Street. I tak samo jest u nas. To nie polscy politycy obsobaczają Rosję, Niemcy i inne kraje, tylko ci, którzy chodzą na pasku Wall Street. Za każdym razem jest tak samo. Jak dotąd nie ukazała się jeszcze żadna publikacja, która prześwietlałaby BlackRock, czarną skałę. To cytat z angielskiego, tak tłumaczenie. Z Nowego Jorku, największego inwestora na świecie. Firma ta najczęściej znana jest tylko uważnym czytelnikom stron gospodarczych gazet. Także korespondentka giełdowa z Wall Street Heike Buchter dopiero w ostatnich latach, prowadząc kwerendę, kilkukrotnie natknęła się na tę nazwę. Niektórzy bankierzy owszem mówili o BlackRock, wymieniano też nazwę w kontekście oceny portfeli aktywów dla banków centralnych. Mówiono też o Larrym Finku, wspomina dziennikarka. Nagle wszyscy mówili o BlackRock. Heike Buchter opowiada w rozmowie z Deutsche Welle, że przed kryzysem finansowym o BlackRock było cicho. Dopiero w czasie kryzysu był on na ustach wszystkich. Kiedyś umówiła się na lunch z informatykiem, który ją poprosił, żeby nie mówiła za głośno. Mówił, że w kuchni może pracuje ktoś z BlackRock i mógłby im napluć do zupy. W swojej publikacji Heike Buchter nazwała BlackRock najpotężniejszym koncernem, którego nikt nie zna. Korporacja ma pod kontrolą aktywa wartości 4,7 biliona dolarów. Myślę, że ma więcej. Ponad 14 bilionów dolarów przepływa przez należącą do tego przedsiębiorstwa platformę handlową i analityczną Aladdin. To 5% wartości wszystkich na świecie akcji, obligacji i pożyczek. Lecz to nie wszystko. BlackRock doradza też bankom centralnym i ministerstwom finansów, wielkim inwestorom i rządowym funduszom inwestycyjnym. Także dużym funduszom emerytalnym w USA oraz towarzystwom ubezpieczeniowym, wyjaśnia Buchter. Ponadto finansuje firmy skupiające obligacje i akcje. Właściwie niemal nie ma na rynku finansowym czegoś, w czym BlackRock nie miałaby w tej czy w innej formie jakiegoś udziału, twierdzi autorka publikacji. Nawet oni się asekurują. Tak jest, tak. Taki BlackRock i inne korporacje są właścicielami często spółek Skarbu Państwa, ale o tym za moment. Globalnie usieciowieni. Z niepozornego biurowca na Manhattanie szef firmy Larry Fink i jego armia ekspertów pociąga za wszystkie sznurki na rynkach finansowych na świecie. Ciekawe, kto jest odpowiedzialny za ten wzrost cen gazu, ropy naftowej. Ciekawe, kto jest odpowiedzialny. Pewnie Putin, na pewno Putin. BlackRock jest na przykład udziałowcem w wiodących bankach Stanów Zjednoczonych i ma znaczące udziały w koncernach zbrojeniowych i naftowych. Ludzie, myślcie, myślcie. Posiada także udziały w największych firmach notowanych na frankfurckiej giełdzie. Na frankfurckiej giełdzie. Największe udziały na frankfurckiej giełdzie mają notowania, jakby to Gadowski powiedział, germańskie firmy, które nam tutaj srają. To ważne. Ważne dla Wall Street, żeby nas skonfliktować z naszymi sąsiadami. To ważne. Nie, więc nie dajmy się, a my powinniśmy wtedy odwrotnie. To samo w sobie nie jest niczym niepokojącym, usprawiedliwia Buchter, moim zdaniem jest, ale oznacza spore wpływy. Dzisiaj mieć 4, 5 czy 6% akcji jakiegoś przedsiębiorstwa to jest już większy numer. Dzwonisz i łączą cię z samym szefem i masz prawo wymagać, dodaje autorka. Na tym to polega. Taki dziubdziulek Santander Bank ma po te 6% czy tam 13% w każdej spółce Skarbu Państwa. Oprócz tego, słuchajcie, mając tego typu udziały, czyli wgląd w dokumenty firmy, możemy ustawić każdy przetarg, bo wiecie, korporacje też mają koszty, też mają wydatki i wystarczy tylko wiedzieć, jakie firma zabezpieczyła pieniądze na zakup na przykład floty aut i posiadając udziały w tych firmach motoryzacyjnych, tak, odpowiednio wysterować cenę, żeby ta korporacja, na przykład spółka Skarbu Państwa Francji, bo przecież nie Polski, prawda, no przecież nie Polski, przepłaciła na zakupie tej floty. Bo wszystkie oferty, które spłyną do tej spółki, będą w zawyżonych cenach, a i tak wybiera się tą najtańszą. Taki numer powoduje gigantyczne zyski i napędza spiralę zysków. Ale przecież my śpimy spokojnie, bo my mamy premiera, prawda? Premier ma odpowiednie służby i premier jest w stanie uchronić nas przed atakiem kogoś, kto chce w tak niecny sposób zarobić na nas, na tych ciężko wyharowanych i wyciskanych, wyduszanych podatkach przez naszego premiera. Prawda? Premier nas ochroniłby. Czytam dalej. Konflikty interesów nie są wykluczone. No masz. Wszystko jedno, czy chodzi o zjeżdżające w Niemczech z taśmy produkcyjnej samochody, wydobywaną w Ameryce Południowej rudę żelaza, złoto w Afryce, czy wypróbowane w USA nowe lekarstwa. Na tym wszystkim zarabiają udziałowcy funduszy BlackRock. Heike Buchter mówi, że w gruncie rzeczy nikt nie może dokładnie powiedzieć, gdzie mogą pojawić się problemy. <laughs> Wszędzie.
Przez to, że macki tej korporacji sięgają w tak różne miejsca, nie wiadomo, gdzie mogą wystąpić konflikty interesów. Wszędzie. Może być też tak, że BlackRock ma zarówno papiery dłużne jakiegoś przedsiębiorstwa, jak i jego akcje. Nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby zadzierać z największymi i najbardziej wpływowymi akcjonariuszami, którzy jednocześnie są właścicielami, uważa Heike Buchter. Kariera Larry Finka. I tu zmierzamy jakby do już sedna, do mojego wniosku. Szef BlackRock Larry Fink pracował najpierw dorywczo w latach 80. w prywatnym stowarzyszeniu inwestorów kapitałowych, dokąd zwerbowano go, żeby zorganizował struktury działu zarządu obligacjami i produktami emerytalnymi. Przedtem Fink robił karierę w banku inwestycyjnym First Boston jako makler giełdowy. Jednak zrujnował sobie tam świetną opinię wpadką. Po prostu wystawił błędną diagnozę ryzyka i stracił 100 milionów dolarów. To są właśnie ci geniusze na publicznym. Heike Buchter pisze w swojej książce Ten najbardziej wpływowy człowiek w nowoczesnym świecie finansów. Właśnie dlatego, że tak został nazwany, to właśnie dlatego nie jest, ale jest oczywiście osobą ważną. Ten najbardziej wpływowy człowiek w nowoczesnym świecie finansów wygląda na pierwszy rzut oka jak własny księgowy. W opinii autorki publikacji Larry Fink osiągnął coś wyjątkowego, coś, co nie udało się nikomu. Stworzył sobie swoje Wall Street, własne imperium giełdowe i to w ciągu niespełna 30 lat, pisze Buchter. Aby tego dopiąć, trzeba mieć silne ego i niezwykle wygórowane ambicje. Nie będę już Państwu czytał tego dalej, aczkolwiek powinienem. Czołowy gracz z Wall Street. Akurat kulminacyjny moment globalnego kryzysu finansowego i upadek banku inwestycyjnego Lehman Brothers przesądził o sukcesie Finka i jego firmy. Już wtedy była znana ze swoich ekspertyz, dokładnej analizy wartości papierów, związanego z nimi ryzyka. Mała firma urosła do rangi czołowego gracza z Wall Street, pisze autorka publikacji. Zaczęła otrzymywać zlecenia od Rezerwy Federalnej. Ówczesny minister finansów Stanów Zjednoczonych Tim Geithner był z szefem BlackRock po imieniu. Dzisiaj eksperci BlackRock doradzają też innym państwom. Panie Mateuszu, doradzają też innym państwom? Heike Buchter wykazuje też kompleksowość korporacji na wiele obszarów, w których działa. Pojedynczy obszar nie stanowi problemu, mówi, ale gdy spojrzymy na to wszystko razem, wtedy powstaje obraz, który daje nam do myślenia. Układanka BlackRock. Heike Buchter poświęciła korporacjom 280 stron. I to jest podejrzane. Jakby nie miała o czym pisać. Na szerokie spektrum jej działalności przedstawione w publikacji składają się też udziały w niemieckich przedsiębiorstwach. Czy w niemieckich przedsiębiorstwach, panie Gadowski i inne oszołomy, co chcecie nas tutaj zostawić samych, a potem lej po bombie, albo przejęcie kraju. Czy doradztwo dla greckiego rządu? Patrzcie, doradzali greckiemu rządowi. Autorka zaznacza, że nie chodziło jej o wskazanie na coś palcem i ocenianie, lecz o informację i zwrócenie uwagi publicznej. Boi się, ewidentnie kobieta się boi. Albo udaje, że się boi. Na tego finansowego giganta, bo już zbyt głośno jest o BlackRock i no, śmierdziało zbyt mocno, że w tak dużej gospodarce, największej europejskiej, w ogóle się nie mówi o BlackRock, który pewnie trzęsie gospodarką niemiecką. W jej opinii odzwierciedla on sposób funkcjonowania świata finansowego. Aha, czyli to tak już musi być. Ludzie chcieliby najchętniej, aby jak w innych branżach wszystko było wiadomo, kto jest kim i jak wszystko funkcjonuje, konkluduje autorka. No pani Buchter, no oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo w przeciwnym razie idzie to do różnego rodzaju wynaturzeń. Choćby z niewolnictwem dla nas wszystkich ludzi na planecie. Nic tak bardzo nie rozwściecza i nie niepokoi ludzi jak brak przejrzystości. Przy zbieraniu materiałów do publikacji zauważyła, że cały system finansowy stale zmienia się i jest w ciągłym ruchu. To jest bardzo ważne, tak. Ekonomia płynie, nigdy nie ma nic stabilnego. I nie zawsze można rozpoznać, kto jaką tam odgrywa rolę. Pani Barbara Colen i Mariam Brown. No jednak uratował ktoś honor nazwiska Brownów. To było ważne, to było ważne. Korporacje, żadne służby, żadne komuchy, żadne cuda na kiju, masoneria, te śmieszne ludziki. Mówimy tu o wielkich graczach, o wielkim kapitale. Jak może loża masońska brytyjska, w której jest 200 tysięcy członków, chyba 250 tysięcy członków, być czymś wpływowym? Facet ma 3 apteki, jest masonem i co? I <laughs> on rządzi światem. Ludzie. On jest klientem do wywalenia właśnie przez takich cwaniaków, którzy są udziałowcami BlackRock, bo to też nie Fink, bo to też nie Fink. Po to właśnie ta książka jest, żeby odwrócić uwagę od kogoś innego. Od kogoś innego. Dobrze. A teraz druga ważna informacja. Sprzed kilku dni, bardzo ciekawa, i tu będę miał radę dla pana prezesa Kaczyńskiego. Najpierw Państwu przeczytam. W kuluarach aż huczy, Kaczyński ma myśleć o wymianie Morawieckiego. Padło nazwisko następcy. Mimo głośnych braw politycznych sprzymierzeńców i zaklinania rzeczywistości przez partyjnych kolegów i koleżanek, mówiących o wielkim sukcesie, jakim było wystąpienie Mateusza Morawieckiego. Słuchajcie, jak będzie presja na Morawieckiego, to w końcu on poleci. Tylko właśnie chodzi o to, że nie ma tej presji. I się zastanawiam, Bo zawsze to oznaczało, że ktoś wziął, że pieniądze zatkały mu usta. A tu ludzie z przekonania po prostu nie krytykują Morawieckiego, tylko jakiegoś tam kaczora. Rzeczywistość jest zdecydowanie inna, bardziej bolesna dla szefa rządu. Szefa rządu, czyli Morawieckiego, tu nawet chyba autor się boi wymieniać nadaremno jego nazwiska. O tym, że debata w Parlamencie Europejskim nie poprawia jego notowań, w partii i u Jarosława Kaczyńskiego rozmawiali współautorzy programu Stan po burzy. No i okazuje się, już nie będę Państwu tego czytał, że pan Kaczyński może chcieć go wymienić na Błaszczaka. I powiem panu, panie Jarosławie, że wykonałby pan przedni numer. Wykonałby pan przedni numer. Oczywiście jest reakcja też Mateusza Morawieckiego po tym artykule, jakby po tych sugestiach, wymianie. Morawiecki o widmie III wojny światowej. Unia Europejska przystawia Polsce pistolet do głowy. Premier Mateusz Morawiecki w rozmowie z dziennikiem Financial Times zarzucił Komisji Europejskiej, że stawia Polsce żądania przystawiające jej pistolet do głowy. Wezwał Brukselę, aby jeśli chce rozwiązywać spór wokół praworządności, wycofała groźby sankcji prawnych i finansowych, bo jak nie, to trzecia wojna światowa. Także to jest w mojej ocenie obrona Morawieckiego przez Morawieckiego, żeby czasami ten scenariusz wymienienia go na Błaszczaka się nie ziścił. Ale powiem, bo rzeczywiście no, Morawiecki ma bardzo silnych... Jak tam, panie Morawiecki, z Finkiem to się pan zna? Jest pan na ty? Rzeczywiście Morawiecki jest sztywny, bo bez kapitału będzie bardzo trudno PiS-owi jakiekolwiek notowania mieć. Gdy kapitał będzie chciał, to zjedzie z notowaniami Prawa i Sprawiedliwości do zera. Po prostu do zera. A więc Kaczyński to wie i chcąc dalej być tym fikcyjnym prezesem, no prezesem formalnym, ale de facto to nie ma nic do powiedzenia. To ludzie Morawieckiego awansują na lewo i prawo. Ten wie, że kiedyś będzie jego koniec i już sobie dynastię buduje. Zbudował. Zbudował. Także będzie dużo ludzi do wyczyszczenia, ale to nie ma problemu. To czystki w polityce to fajna sprawa jest. No więc słuchajcie, a przede wszystkim pan, panie Jarosławie, gdyby pan wyrzucił Morawieckiego, to niech się pan nie lęka. Nie wiem, kto to zrobił, ale w tej chwili byłby pan w takiej sytuacji i pana, no ci najwierniejsi koledzy, do których Morawiecki pan dobrze wie, że nie należy, że Morawiecki miałby bardzo duży problem, żeby zrobić panu krzywdę, żeby się odkuć. Myślę, że nie poszliby na wojnę z panem. O co chodzi? Przejęliście wszystkie media.
tym Orlenem i tak dalej. Są jakieś tam nieliczne media, to bardzo łatwo ich tam pogonicie prokuratorami. Oczywiście, że opozycja może się cała zjednoczyć i wtedy no, będzie problem, bo zrobią panu numer. Dotrze do nich Fink, do opozycji i przekona. Tak rzetelnie, nie to, żeby tam pieniądze dał, nie, nie, nie. Nie, nie, no gdzie? Przekona ich, że słuchajcie, musicie się razem zjednoczyć, bo ten PiS jest zły dla ojczyzny Polaków. I wtedy przelicytują Kaczyńskiego, tak? Bo ich będzie zdecydowana większość. Ale panie Jarosławie, niech pan posłucha. Ja nie wiem, czy pan tego już nie zrobił, bo wszedł pan do rządu jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa. Myślę, że nie wszedł pan tam sam, że razem z panem weszło mnóstwo ludzi bystrych, którzy przejrzeli odpowiednią pocztę elektroniczną, odpowiednie dokumenty, odpowiednie nagrania i gdyby się ta opozycja po tym, jak pan wypierdoli tego szkodnika, zjednoczyła, żeby pana przelicytować w następnych rządach, to pan, myślę, że już ma te wszystkie powiązania, te listy płac, te bilingi na jednych, drugich, trzecich. Ile dostawali siana, żeby nie widzieć nazwiska, nie słyszeć Morawiecki, żeby ich parzyło w ryje. I wtedy pan wygra. I ja będę pana popierał. I by pan obdarł z majtek tych chłopaczków z tej opozycji narodowej, nienarodowej, by się wszystko wydało. Ludzie im by nie wybaczyli. Ma pan te dokumenty. Także, panie Mateuszu Morawiecki, lepiej pan nie fikaj, bo myślę, że pan Kaczyński po to tam wszedł. Po to tam wszedł. I teraz, panie Jarosławie, to oczywisty domysł, to co wypowiedziałem, każdy z nas tak pomyślał. Po to tam pan wszedł i pan nazbierał dowodów na to, dlaczego tak długo utrzymywał się na tym rozjuszonym byku polskiego społeczeństwa i gospodarki pan Mateusz Morawiecki. Bo odwracali uwagę i kierowali ją na pana. Jeżeli pan przejdzie do porządku dziennego i dalej będzie się <laughs> szmacił z Morawieckim, a i tak nie pociągnie za długo, ale już się nie da, już się nie da. Myślę, że jedyne, co pan może zrobić, to ten scenariusz, zrealizować ten scenariusz, który na pewno chodzi panu po głowie. Spuścić Morawieckiego i ujawnić kontakty do tych wszystkich jego sługusów, przyjaciół, rodzin i tak dalej.
Muszę już kończyć. Wybaczcie dziś Państwo za tę formułę. Nie obiecuję, że jutro będzie odcinek. Robię co mogę, naprawdę. Bardzo się pilnuję, staram. Jutro mam drugi dzień kwarantanny. Nic takiego. Do zobaczenia.